Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, moi kochani. Władysława Bąk, Rzepiennika Suchego. Zobaczcie, jakie rosną grzyby. Na przykład to są grzyby, ja nazywam brzezorki, tak kto inny inaczej, kozaki je nazywa. Tutaj są prawdziwki, najprawdziwsze grzyby, proszę Państwa. O, proszę zobaczyć. Prawdziwy grzyb ma takie, tak wygląda, nie jest czerwony. Ja tylko te prawdziwki, proszę Państwa, niektóre są nadgryzione, ale to trzeba odkroić i każde osobno wysuszyć. Kozaczki, prawdziwki, to są jakieś takie pszeniczne, mają tu taką gąbeczkę, o, proszę zobaczyć. To też są bardzo prawdziwe. Innych grzybów ja nie jadam. Polecam Wam zjadać takie grzyby, dlatego że na sosik, do zupy, ususzone, zmielone, zupę mieć własną grzybową, dlatego że grzyby posiadają niskokaloryczne są, a posiadają bardzo dużo żelaza. Po prostu prawie kalorii nic nie mają, natomiast żelaza mają bardzo dużo. Dlatego też polecam, pozdrawiam, pa pa, bye bye, moje grzybki.